Cześć, jak myślisz, może coś na zmianę osobowości? No bo ja nie wiem, w tej krainie każdy nie może rozpoznać. No wiesz, a może, a jaki masz kolor w palecie? Bardzo śmieszne, sama nie wiem. Jak się zmienię, to już się nie odmienię. No to się zmieni. Mm, ma. O, a to ty, Whitey? Whitey? Co? Jak to? No Whitey, słuchaj, no bo teraz może się nazywać... No jak? No mów, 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 mów. Sama nie wiem, wiesz? Yellow? Nie, Yellow to głupie imię. Czekaj, ja się urodziłam Whitey. No weź. No masz rację. Whitey to ładne imię. Dobra. To teraz gdzie idziemy? Ej. Tak, tak, tak. Dobra, chodź. Tak, ale gdzie? W ogóle to jest taka dziwna kraina. Co nie? Zgadzę się z tobą. Ojeny. Dobra. Widzisz? Ej, chodź tam. Widzisz? To jest przepaść. Co ty sobie wbiłaś do rozumu? No tak, tak, wiem, ale... Tak, a pokaż jaka jest wysoka może. O Boże, jaka ona wysoka. Dobra, nie skacz, nie gadaj, tylko skacz. A, ja cię... No i co, było tak straszne bojowsku? Bardzo śmieszne. Co to za kraina? Whitey? Nie wiem sama. Ja tu nigdy nie byłam. Idziemy. Ej, chodź. Idę, idę. Bye, bye. Uaj, co to lustro? <laughs> Jakieś lustra są tutaj ciągle. Ej. No tak, wiem, ale no co porobisz? Ja tak samo nigdy jak ty nie byłam w tej krainie. Czemu ciągle są lustra? Ja to już nie wiem, wytrzymam. A później mnie pyta, to zaraz już zasnę. Wow, to wszędzie są lustra. A to jeszcze jakieś przejście. Ej. Whitey? Bo to jest takie dziwne. No i trochę się boję.
Przejście! Weź się nie wydurniaj. Dobra, dobra, się nie wydurniam, tylko mówię prawdę. To jest przejście. Dobra, dobra. Tak w ogóle to... Jakie cool! Wow, ale to wygląda jak prawdziwa toaletka. No i to jest w takiej krainie. No. To jest normalnie sok miód malina. No. Łaj, ale to fajnie jest. Ale to fajnie jest. Ale to fajnie. A! Co ty? Ona przenikła przez lustro. To spróbuję. Ja. Haha. Przenikłam przez lustro. Oje, oje, e, oje, e. Wow, ale to kraina ciemna. Ojeny. Ja, ale już boję. Gdzie jest światło? O, przejście. Wow! Ale raj. Ja cię, jaka fajna woda, ja cię, ale. Ja, super. Ja. A tak w ogóle to co to za rzeka jest? A ty się mnie nie pytaj, tylko się myj. Dobra, a coś to masz taka brudna ze śmierci? No nie. No dobra, spoko. <laughs> Ale tu raj. Nie. Super. <laughs> Ale jestem mokra. Ja nie mogę. Weź nie umyj. Teraz by się przydało wytrzeć. Dobra, to weź sobie ręczniki i nie gadaj. Jasne, jasne, spoko, łajty.